E, Witamy. Dzisiaj pokażemy Wam aplikację na iPhone'a Finger Foos. Jest to darmowa aplikacja z App Store'a, którą można było zobaczyć między innymi na reklamie nowego iPoda Toucha trzeciej generacji. Więc tak, e, na jednym iPhone'ie będziemy hostować grę. Bierzemy Two Players, ja joinuję. Więc widzimy tutaj łączenie się, możemy... Yy, oczywiście gra yy, wykorzystuje technologię Bluetooth, więc jest wszystko, nie ma żadnych lagów, <laughs> wszystko jest całkiem dobrze. Yy, chwilę to potrwa. O, już widzimy. Teraz wybieramy sobie yy, tak jakby naszego zawodnika, można powiedzieć. Więc ja jestem żółty, tutaj borsuk jest yy, czerwony, yy, więc tak, i kopiemy. Gra polega na yy, obranianiu <laughs> tak jakby piłki. Można to porównać do tej gry typu Ice Hockey na iPhone'a i wielu innych. Nie wiem, czemu ta piłka tak wolno idzie. O, właśnie. O, strzeliłem gola, widzimy jeden punkt. Ym, dobra. Gra ma, i ma prostą mm, oprawę graficzną, ale jest naprawdę niezła. Jest darmowa przede wszystkim. Można grać w trzy osoby. Do trzech osób. Niestety nie ma tak jakby singla, single playera, czyli możemy grać jedynie w dwie osoby. Od dwóch do trzech. Więc widzimy właśnie, gra jest naprawdę dobra. Widzimy tutaj, grafika jest prosta, ale naprawdę przyjemna. Yy, można pograć, nie wiem, jadąc, nie wiem, pociągiem z kolegą, czy w samochodzie, a nawet spotykając się gdzieś na imprezie. Nie, jest, gra jest naprawdę dobra, wykorzystuje technologię Bluetooth, którą każdy iPhone posiada, i iPhone dwa G, trzy G i trzy G S, yy, iPod Touch również. I jest to dobra zabawa dla od dwóch do trzech osób.